Środa. Dzień śmierci dniem poznania prawdy. Zasnęli snem swoim i nic nie znaleźli bogacze w rękach swoich. Przygotowanie. W dniu śmierci dusza jasno poznaje prawdę, wówczas bowiem przy świetle gromnicy widzimy wszystko w innym świetle niż teraz w świetle prawdy. Jeśli więc chcemy należycie osądzić zaszczyty, honory, uciechy i bogactwa, wyobraźmy sobie, że umieramy, patrzymy na te dobra z łoża śmierci i mówmy: za nic sobie należy mieć to, co z życiem się kończy. Cenić należy tylko to, co zabieramy do wieczności. Bo cóż pomoże człowiekowi, choćby cały świat pozyskał. Jakże roztropni są ludzie światowi, gdy idzie o dobra ziemskie. Iluż dokładają starań, aby pozyskać jakieś stanowisko czy przedmiot. Jakże się troszczą o zachowanie zdrowia ciała. Co się jednak tyczy duszy, to są bardzo niedbali. Nic nie chcą uczynić dla wieczności, a jednak jest pewne, że zdrowie, zaszczyty i majątek kiedyś przeminą, dusza zaś i wieczność nie skończą się nigdy. Prędzej czy później nadejdzie dzień, kiedy dusza pozna prawdę. Boże, przy świetle zapalonej gromnicy ludzie światowi uznają i wyznają swe szaleństwo. Mówią wówczas: obym był raczej wszystko porzucił i został świętym. Umierając, papież Leon XI wyznał: lepiej by mi było, gdybym był furtianem w klasztorze niż papieżem. Honoriusz III, również papież, powiedział przed śmiercią: obym był raczej został w kuchni mego klasztoru i zmywał talerze. Umierający Filip II, król hiszpański, wezwał swego syna i odchyliwszy szaty królewskie, pokazał mu swe piersi toczone przez robaki. I tak się odezwał: patrz, jak się umiera i jak kończy się wielkość światowa.
Potem zaś zawołał: obym raczej był braciszkiem w jakim zakonie, a nie monarchą. Kazał sobie przywiązać do szyi sznur z drewnianym krzyżem i wydawszy ostatnie zarządzenia, mówił dalej do syna: Chciałem, abyś był obecny przy mnie w tej chwili, byś poznał, jak świat obchodzi się z monarchami u kresu ich życia. Ich śmierć nie różni się niczym od śmierci najuboższego człowieka. Kto lepiej żyje, ten jest milszy Panu Bogu. Syn Filipa II, Filip III, umierając w wieku 43 lat, zwrócił się do otaczających go. W mowie, jaką na mym pogrzebie wygłosicie, mówcie tylko o tym, co teraz macie przed oczyma. Powiedzcie, że godność królewska przy śmierci wywołuje ogromny żal, że się ją piastowało. A następnie zawołał: obym nie był królem i żył na pustyni, aby służyć Panu Bogu. Z większą ufnością stanąłbym teraz przed Jego trybunałem i nie byłbym w takim niebezpieczeństwie potępienia. Na cóż się jednak przydadzą takie pragnienia w chwili śmierci? Powiększają tylko mękę i rozpacz tego, kto za życia nie kochał Pana Boga. Słusznie powiedziała święta Teresa, że nie należy cenić tego, co kończy się razem z życiem. Prawdziwe życie polega na tym, żeby tak żyć, aby nie bać się śmierci. Jeśli więc chcemy poznać, ile warte są dobra ziemskie, spójrzmy na nie z łoża śmierci i zawołajmy: te zaszczyty, godności, uciechy, bogactwa kiedyś się skończą. Trzeba się więc starać o świętość, o wzbogacanie się tylko w te dobra, które pójdą z nami za grób i uczynią nas szczęśliwymi na całą wieczność. Ach, mój Odkupicielu, tylu cierpień i zniewag doznałeś z miłości ku mnie, a ja tak bardzo kochałem przyjemności i dym tego świata, że dla nich tyle razy wzgardziłem Twoją łaską. Ponieważ jednak nawet wtedy, gdy Tobą gardziłem, nie przestawałeś iść za mną, nie obawiam się, mój Jezu, że odrzucisz mnie teraz, gdy Cię szukam, kocham z całego serca i nade wszystko żałuję za swe winy. O Boże, duszy mojej, od dziś nie chcę Ci wyrządzić choćby najmniejszej przykrości. Spraw, bym poznał, co Ci się podoba, a nie uczynię tego za żadne skarby świata. Poucz mnie, co mam czynić, by Ci się podobać, a gotów jestem to spełnić.
Chcę Cię prawdziwie miłować. Przyjmuję, Panie, wszystkie cierpienia, upokorzenia i krzyże, jakie mi ześlesz. Użycz mi łaski potrzebnej, bym przyjął je z poddaniem. Tu pal, tu siecz. Mówię do Ciebie ze świętym Augustynem. Karz mnie w tym życiu, abym w przyszłym mógł Cię na wieki miłować. Maryjo, Matko moja, Tobie się polecam. Nie przestawaj nigdy modlić się za mną do Jezusa.